Czy z grubego materiału, desek, pasów i gąbek można stworzyć jeden z najprzytulniejszych sprzętów w domu? Oczywiście. Trzeba tylko zgranego zespołu tapicerów, dobrych, sprawdzonych szablonów i dłoni mistrza. Wprawne palce, dokładność, systematyczność i wyobraźnia przestrzenna to klucz do sukcesu. To chwila prawdy. Uszyte przed chwilą obicie musi idealnie pasować do wszystkich detali konstrukcyjnych kanapy narożnikowej. Liczy się każdy szczegół i precyzja wykonania. Właśnie tym zdobywa się klientów. A już po paru godzinach gotowa kanapa może stanąć w salonie wśród wielu innych mebli. Do wyboru, do koloru.